I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i dziś odpowiem wam na pytanie, które ostatnimi czasy bardzo często przewija mi się czy to na live'ach, na grupie, na Szóstka Szóstego, czy to w komentarzach na YouTubie. Zapraszam do oglądania. Chodzi oczywiście o shiny Pokémony, mianowicie aktualnie mamy szansę na złapanie tylko i wyłącznie żółtego Magikarpia Mietka lub czerwonego Gyaradosa. Ale co z całą resztą? Z niebieskim Ditto, czarnym Charizardem i wszystkimi innymi shiny Pokémonami? O to naprawdę bardzo często pytacie, żadna informacja dotycząca Shiny nie jest jeszcze potwierdzona, jednak moim zdaniem oraz wielu innych Pokétrenerów kolejne Shiny zostaną dodane do gry w kwietniu, zaraz po zakończeniu eventu wodnego, czyli tego, który aktualnie trwa w Pokémon GO. Pytaliście też, dlaczego to akurat Magikarp był Pokémonem, który jako pierwszy został Shiny. To również dosyć proste, ponieważ w anime była identyczna sytuacja. Mianowicie to właśnie Gyarados pojawił się tam jako pierwszy wyjątkowy Pokémon. Tak więc, żeby zaspokoić waszą ciekawość, tak, Pokémony będą miały swoje shiny formy, jest to tylko kwestia czasu i każdy Pokémon będzie miał swoją shiny. Ja osobiście najbardziej czekam na shiny Eevee oraz Shiny Charizarda, ponieważ te dwa Pokémony najbardziej mi się podobają, w swoich wyjątkowych formach oczywiście, w wersji Shiny. Oczywiście nie zapomnieć można też o żółtym Mietku i czerwonym Gyaradosie, bo one też są naprawdę przeepickie. Jednak tak samo jak w przypadku aktualnych Shiny, tak samo te, które dopiero będą, nie będą wcale wyjątkowe. Mam tu na myśli, że tak, będą wyglądać inaczej, jednak ich ataki i movesety i tak dalej będą identyczne jak tych zwykłych Pokémonów. Więc Shiny oznacza tylko to, że Pokémon troszeczkę inaczej wygląda. Też o to często pytaliście. Więc Shiny nie ma żadnych specjalnych ataków, nic w tym stylu, po prostu inaczej wygląda. Także to byłoby na tyle. Plus dodatkowo pytaliście również o czapki Mietka. I z tego co wiem, jeżeli czapkę Mietka nosicie od samego początku eventu i będziecie nosić ją do samego końca, wtedy czapka zostaje na stałe. Jeżeli czapki nie będziecie nosić i będziecie coś zmieniać, wtedy czapka przepada. Taka ciekawostka, może akurat tak będzie z tego co czytałem i z tego co ludzie gdzieś tam to znaleźli, to właśnie czapkę Mietka możemy sobie zachować na stałe, jeżeli nosimy ją cały czas. Także teraz to byłoby na tyle, takie krótkie info, bo naprawdę to pytanie bardzo często się przewijało. Tymczasem trzymajcie się. 6!
Unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.